Kiedy mąż powiedział, że jest za stara na marzenia, nie miał pojęcia, że pół roku później usiądzie naprzeciwko niej, na rozmowie kwalifikacyjnej. To, co stało się potem, sprawiło, że cała jego rodzina zamilkła. Wiecie, co to za uczucie, gdy człowiek robi coś tylko dla siebie, takiego swojego, pierwszego od lat? Nie dla męża, nie dla rodziny, nie żeby się komuś przypodobać, tylko bo serce wali ci w piersi jak oszalałe, a ręce drżą ze strachu i ekscytacji jednocześnie. Ja to poczułam w poniedziałek o szóstej czterdzieści dwa rano, klikając kup bilet na stronie konferencji architektonicznej w Nowym Jorku. Miałam czterdzieści dwa lata, brak wykształcenia w zawodzie, portfel z trzema kartami lojalnościowymi i żadnym poważnym wpisem w C V od czasów, gdy Nokia była jeszcze firmą technologiczną. Ale miałam pomysł, projekt i cholerną determinację, która nie dawała mi spać. I wiecie, czego oczekiwałam? Nawet nie oklasków, nie medalu. Chciałam tylko jednego, żeby mój mąż nie śmiał się mi prosto w twarz. Ale chyba chciałam za dużo. Wrócił z siłowni cały spocony, ale jak zwykle zadowolony z siebie. Zostawił torbę w przedpokoju jak pan świata. Zawołał hej przez ramię i poszedł do kuchni, jakby nic się nie zmieniło. A przecież się zmieniło. Ja się zmieniłam. Greg, mogę ci coś pokazać? Zapytałam, starając się, żeby głos nie drżał. Hmm? Coś się stało? Nie. Właśnie, że coś dobrego. Uśmiechnęłam się. Kupiłam sobie bilet. Do Nowego Jorku, na konferencję architektoniczną. Spojrzał na mnie jak na starą reklamę z lat dziewięćdziesiątych, którą ktoś puścił w złej jakości. Ty? Na konferencję? Architektoniczną? Brwi uniósł tak wysoko, że przez moment myślałam, że mu się twarz zatrzyma. Anka, kochanie, nie jesteś trochę za późno na takie rzeczy? I wtedy to padło. To zdanie, które wryło mi się w czaszkę jak odprysk szkła. Jesteś już za stara na marzenia. Nie krzyknął. Nie wybuchł śmiechem. Nie wylał mi nic na głowę. Powiedział to z tą swoją uprzejmą pogardą, co to ją trzyma w kieszeni na specjalne okazje. Jakby wręczał mi kwiatka z liścikiem. Siedź na miejscu, bo już jesteś niewidzialna. Chciałam odpowiedzieć. Coś, cokolwiek, ale nie umiałam, bo to bolało, nie słowa. Czas, w którym je wypowiedział. Parę dni później zaprosił gości. Jego siostra Liza, wiecznie niezadowolona wdowa z trzema psami i wiecznym przekonaniem, że wie lepiej. Teściowa, dama w futrze, co chodzi nawet do warzywniaka w makijażu scenicznym. Kilku jego znajomych z pracy i ja.
Gospodyni z tacą w rękach, z uśmiechem, który musiałam sobie przykleić do twarzy, jak plaster na otwartą ranę. Wiecie, co zrobiłam? Ugotowałam. Wszystko. Od zupy po deser. Pachniało tak, że sama miałam ochotę usiąść i zjeść jak człowiek, a nie jak kelnerka na dyżurze. Ale nie, ja miałam podawać, donosić, dolewać i milczeć. A potem przy winie mój mąż, mój osobisty kabareciarz, wstał i powiedział: a wiecie, że moja żona jedzie do Nowego Jorku? Na konferencję dla architektów, bo postanowiła, że zostanie projektantką w wieku czterdziestu dwóch lat. I wtedy się zaczęło. Chyba do San Escobar, zaśmiała się Liza. Oj, Aniu, ty to masz fantazję, pokiwała głową teściowa. Może lepiej kurs florystyczny? Zawsze chciałem mieć w rodzinie artystkę, dodał kolega z pracy. Może mi zaprojektujesz taras? Tylko wiesz, z zadaszeniem. Bo w tym wieku to już trzeba się osłaniać od słońca, co? Śmiali się. Oni wszyscy się śmiali. A ja? Ja zmywałam. I w zmywarce między talerzem a kieliszkiem układałam swój plan. Twardy jak brudny garnek i prosty jak przekaz, który odebrałam. Nie jesteś częścią ich świata. Ale to nie znaczy, że nie możesz zbudować swojego. Dwa dni później wyszłam po zakupy i zobaczyłam ogłoszenie. Na płocie obok szkoły. Miasto ogłasza nabór projektów na rewitalizację parku. Konkurs otwarty dla lokalnych mieszkańców. Stanęłam. Czytałam trzy razy. Serce mi łomotało, jakby ktoś od środka walił pięścią. To jest to. Miałam szkic. Miałam plan. I, co najważniejsze, miałam dość czekania, aż ktoś mi da pozwolenie, by marzyć. Zgłosiłam się. Bez nazwiska męża, bez poparcia, bez C V. Ale to nie był koniec. O nie. Pewnego dnia, kiedy wycierałam szybę w samochodzie, podjechała Liza. Otworzyła okno i wystrzeliła z pogardą. Ty naprawdę zgłosiłaś się z tym swoim śmiesznym parkiem? Myślałam, że to był żart. Spojrzałam na nią. Zmrużyłam oczy. Lepiej być kobietą z żartem niż z życiem, które samo w sobie jest żartem. Odpowiedziałam. Zawiesiła się. Ruszyła. Nie powiedziała ani słowa. A ja wróciłam do szkicowania. Wiedząc jedno, śmiali się, bo nie rozumieli, że nie szukam ich aprobaty. Szukam przestrzeni. Dla siebie. To, co wydarzyło się później, zmieniło wszystko. Nie chcesz tego przegapić. Zostań, żeby zobaczyć, jak to się rozwinie.
Nie wiem, czy to ironia losu, czy po prostu reguła, ale za każdym razem, gdy kobieta zaczyna walczyć o coś swojego, nawet nie głośno, bez transparentów i bębnów, zaraz znajdzie się ktoś, kto postanowi ją ustawić. U mnie tym kimś był mój własny mąż. Zaraz po tym, jak złożyłam projekt do konkursu miejskiego na rewitalizację parku, mój pierwszy poważny krok w kierunku własnej przestrzeni, dosłownie i metaforycznie, zaczęły dziać się dziwne rzeczy. A może nie dziwne, tylko przewidywalne. Tyle, że ja naiwnie wierzyłam, że skoro jestem żoną, to przynajmniej spokój w domu mam zapewniony. Oj, jak bardzo się pomyliłam. Pierwszy sygnał – zniknęły moje notatki, dosłownie. Rano były na stole, wieczorem ani kartki. Sprawdziłam wszystko, każdy segregator, każdą szufladę. Zapytałam Grzegorza. Nie widziałeś moich szkiców? Żółty zeszyt i koperta z wydrukami? Nie, wzruszył ramionami. Może ci się przewidziało. W tym wieku to już się czasem miesza. Ten tekst uderzył mnie mocniej niż brak notatek, bo był dokładnie takim przypadkowym ciosem, który niby udaje troskę, ale wali prosto w godność. Drugiego dnia zauważyłam, że z mojego laptopa zniknęło kilka plików. Te z planem przestrzennym, kosztorysem i grafiką poglądową. I znowu zapytałam. Aniu, może coś źle zapisałaś? Nie każdy komputer to rozumie. Takie tam artystyczne zapędy, wiesz. Nie, nie wiedziałam. Ale już rozumiałam, że nic nie znika samo. Zaczęłam robić kopie zapasowe na pendrive. Codziennie. Chowałam je w kuchni, między woreczkami śniadaniowymi a paczką herbaty z dwa tysiące dwunastego roku. Tak, tyle było warte moje bezpieczeństwo projektowe. Mniej więcej tyle, co herbata sprzed dekady. Kolejne dni to była gra w przypadki. O, zapomniałem ci powiedzieć, że dziś przychodzą moi koledzy z pracy. Oznajmił nagle. Chciałem, żebyś coś przygotowała. Tylko coś lekkiego. Trzy dania wystarczą. A może powiesz im, że twoja żona jest zajęta projektowaniem parku miejskiego? Odpowiedziałam. No właśnie dlatego mówię, bo wiem, że jesteś w domu. Właściwie to był nawet niezły dialog, idealny do broszurki. Jak subtelnie przydeptać czyjąś ambicję i nadal uchodzić za męża. Napięcie rosło, bo nie tylko on robił pod górkę. Teściowa zadzwoniła, pytając, czy nie zgłoszę się na jakiś kurs gotowania, bo taki talent nie powinien się marnować na jakieś parki. Liza przysłała mi wiadomość. Słyszałam, że miasto ma swoje ulubione firmy i że konkurs to tylko przykrywka. Uważaj, żebyś się nie ośmieszyła.
I wtedy mnie tknęło. Oni nie tylko nie wierzą we mnie. Oni wręcz się boją, że mi się uda. Bo jak to? Anka, kura domowa z przedmieścia, która gotowała ich ulubione pierogi, nagle ma ambicje. Kto im będzie gotował? Kto będzie mówił, tak, masz rację, drogi, gdy będzie klepał swoje służbowe teorie przy kolacji? Pamiętam dokładnie tamten piątek. Padało. Pojechałam do urzędu, by złożyć papierową kopię projektu. Weszłam z mokrą torbą, przemoczoną teczką i dłońmi, które drżały od napięcia. W środku, w dziale inwestycji, czekała kobieta, mniej więcej w moim wieku. Spojrzała na moje dokumenty, potem na mnie. Sama pani to przygotowała? Tak. Bez wsparcia biura? Tak. Ma pani doświadczenie w projektach tego typu? I wtedy to się we mnie zagotowało. Nie mam, ale mam oczy. Widzę, co zrobili z naszym parkiem przez ostatnie dziesięć lat. I mam dość. Rozumiem. Westchnęła. Wie pani, że nie będzie łatwo? Nauczyłam się, że najtrudniej jest wtedy, gdy próbujesz coś zmienić obok ludzi, którzy wolą, żeby wszystko zostało po staremu. Spojrzała na mnie uważnie i kiwnęła głową. Wróciłam do domu przemoczona. Greg siedział na kanapie, jak gdyby nigdy nic. Byłaś gdzieś? Tak, złożyłam projekt. Hmm. Przekręcił pilot w dłoni. To teraz już po wszystkim? Teraz dopiero się zaczyna. Następnego dnia dzwoni telefon. Numer nieznany. Dzień dobry, pani Anno. Z tej strony Urząd Miasta. Chciałem poinformować, że projekt zakwalifikował się do drugiego etapu. Komisja była pod wrażeniem. Będzie pani zaproszona na prezentację przed panelem ekspertów. Nie wiedziałam, czy się śmiać, czy płakać. Ale wiedziałam jedno. Muszę się przygotować. I to dobrze. A wtedy zaczęło się piekło. Greg miał swoje spacery coraz później. Telefon zawsze odwrócony ekranem do stołu. Raz słyszałam, jak szeptał przez telefon. Tak, musimy coś z tym zrobić. Ona naprawdę myśli, że wygra. Nie, nie żartuję. Nie słyszałam odpowiedzi, ale wystarczyło mi. Wiedziałam, że nie walczę tylko o projekt. Walczyłam o szacunek. To już kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, wydarzy się właśnie teraz. Zostań, by zobaczyć, jak bohaterka postawi wszystkich na miejscu. Nie spałam całą noc. Po telefonie z urzędu wszystko we mnie drżało. Nie ze strachu, z napięcia, z tej mieszanki ekscytacji i wściekłości, którą znają chyba tylko ci, którzy byli tłumieni całe życie. A nagle ktoś dał im mikrofon. Miałam wystąpić przed komisją, przed ludźmi z tytułami, z doświadczeniem, z koneksjami, a ja?
Ja miałam tylko własny głos i projekt zrobiony między praniem a krojeniem cebuli. I jeszcze jego w tle. Tego ranka Greg był dziwnie miły. Zrobił kawę. Zaproponował, że mnie podwiezie. Ba, nawet zapytał, czy potrzebuję wsparcia. Uśmiechnęłam się. Cicho, ale z przekazem. Nie kupuję tej gry. Nie wiedział, że poprzedniego wieczoru dostałam od znajomej wiadomość. Hej Anka, mój brat pracuje w urzędzie. Ktoś złożył skargę, że twój projekt jest plagiatem. Zgadnij kto. Nie musiałam zgadywać. Miałam przecież jednego męża. I tylko jedno nazwisko w domu, które chciało mnie zatrzymać na siłę w kuchni. Ale poszłam. Weszłam do sali z teczką i głową wysoko. Komisja składała się z sześciu osób. W większości mężczyźni. Garnitury, teczki, notatniki. W rogu siedziała kobieta. Ta sama, która wcześniej przyjmowała moje dokumenty. Miała lekki uśmiech i wzrok, jakby mówiła: jestem po twojej stronie, ale sama nie mogę klaskać. Zaczęłam mówić i coś się we mnie odblokowało. Proszę państwa, ten park był kiedyś miejscem dla dzieci. Teraz to pustynia z butelkami i workami po chipsach. Nikt się nim nie zajmuje, bo wszyscy czekają, aż ktoś przyjdzie i zrobi to za nich. Zrobiłam pauzę. Jeden z mężczyzn spojrzał na zegarek. I wiecie co? Czekałam też. Lata. Aż dzieci dorosną. Aż mąż zrozumie. Aż będzie odpowiedni moment. Ale wiecie, co jest gorsze od porażki? Oglądanie w lustrze kogoś, kto zrezygnował z siebie, bo świat wolał, żeby był cicho. Miałam ich. Czułam to. Bo nie mówiłam językiem architektów. Mówiłam językiem ludzi. Zakończyłam prezentację cytatem z małego chłopca, którego spotkałam w tym parku, kiedy robiłam zdjęcia. Tu nic nie ma, tylko patyki i brud. Ale jakby był zamek, to byłoby fajnie. A potem spojrzałam komisji w oczy i powiedziałam: ja mu ten zamek zbuduję. Wróciłam do domu. Greg siedział na tarasie i udawał, że czyta gazetę. Jak poszło? Zapytał. Lepiej niż ci się wydaje. Cieszę się. Naprawdę. Nie odpowiedziałam, bo coś się we mnie złamało. Ale nie jak kość. Jak zamek, który pęka tylko po to, by zbudować nowy, silniejszy fundament. Tego samego wieczoru złożyłam papiery rozwodowe. Bez scen, bez krzyku. Po cichu, jak kobieta, która przestała się bać własnej ciszy. Ale to nie była jeszcze kulminacja. Kulminacja przyszła parę dni później. Dostałam e-mail. Pani Anno, z przyjemnością informujemy, że projekt rewitalizacji parku autorstwa pani został wybrany jednogłośnie do realizacji. Miasto planuje stworzyć zespół odpowiedzialny za wdrożenie projektu, z panią jako liderką zespołu kreatywnego. Prosimy o kontakt w sprawie zatrudnienia oraz struktury współpracy.
Stałam z telefonem w dłoni, a świat wirował. Wygrana, oficjalna, bez układów, bez nazwiska męża, bez pomocy z góry. I wtedy dostałam drugiego maila od firmy zewnętrznej, która miała zająć się dokumentacją inwestycji. Przekazano nam kontakt do pani. Szukamy osoby do koordynacji działań projektowych. Mamy już kandydata na stanowisko asystenta. Nazywa się Grzegorz W. Czy ma pani jakieś zastrzeżenia? Zamarłam. Grek, mój Grek, mąż z salonu. Spec od wyśmiewania cudzych marzeń. Ten, który kpił z mojego biletu do Nowego Jorku. Teraz miał być moim asystentem. Zadzwoniłam do tej firmy. Odebrała młoda kobieta. Dzień dobry, tu Anna. Chciałam tylko zapytać, czy oni wiedzą, że on jest moim mężem? Tak. Ale ponoć się państwo rozstali? Tak. A wie pani co? Nie mam zastrzeżeń. Tego wieczoru Greg wrócił do domu i wyglądał, jakby go ktoś zmielił. Dostałem propozycję współpracy przy twoim projekcie, powiedział. Jako asystent. Gratuluję, odpowiedziałam. Ja jestem szefem zespołu. Nie krzyczał, nie błagał. Usiadł i przez piętnaście minut nie powiedział ani słowa. A ja? Ja zrobiłam sobie herbatę i zaczęłam czytać instrukcję obsługi programu do zarządzania projektami. Bo praca dopiero się zaczynała. Wszystko się odwróciło, ale to jeszcze nie koniec. Finał tej historii pokaże, co naprawdę znaczy zemsta bez krzyku. Nie przegap ostatniej części. Powiem wam coś, czego się nauczyłam w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. Najskuteczniejsza zemsta to ta, którą realizujesz bez jednego przekleństwa, bez jednego rozbitego talerza, bez ani grama krzyku. Wystarczy stanąć po drugiej stronie stołu i patrzeć, jak ci, którzy kiedyś mówili „nie dasz rady”, zaczynają zapominać własne nazwiska, gdy podajesz im dokument do podpisania. Pierwszy dzień pracy nad projektem parku. Siedziałam przy stole konferencyjnym w miejskim biurze rewitalizacji. Miałam przed sobą mapy, harmonogramy, listę zadań, umowę partnerską z firmą wykonawczą i teczkę z nazwiskiem Grzegorz W. Wszedł. Z twarzą pokerzysty, ale ręce trzymał splecione, jakby szedł na wizytę kontrolną, a nie do pracy. Spojrzał na mnie. Cześć. Dzień dobry. Zaczynamy za pięć minut. I wtedy zobaczyłam to w jego oczach. Pierwszy raz od lat był mniejszy ode mnie. I nie chodziło o wzrost. Chodziło o to, że tym razem to on był tą osobą w tle.
Nie robiłam mu piekła. Nie zemściłam się spektakularnie, nie kazałam mu nosić donic i robić kawy. Dałam mu zadania. Prawdziwe, trudne, wymagające wiedzy, której, jak się okazało, nie miał. Po tygodniu spóźnień, niepełnych raportów i spoconych prób nadrabiania miną, zwołałam spotkanie zespołu. Była tam firma wykonawcza, dwie przedstawicielki z miasta, grafik, specjalista od komunikacji z mieszkańcami i on, Greg, mój były mąż. Kiedyś człowiek, który mówił mi, że jestem za stara, żeby cokolwiek znaczyć. Teraz siedział z notatnikiem, którego i tak nie używał, i czekał na moje decyzje. Spojrzałam na zespół. Mamy opóźnienie w harmonogramie. Przesyłki materiałów nie dotarły, dokumentacja częściowo niekompletna, raporty od pana Grzegorza są nieregularne i w większości niepodpisane. Cisza. Nie patrzyłam na niego. Patrzyłam na fakty. W związku z tym, jako koordynatorka projektu, podejmuję decyzję o zmianie osoby odpowiedzialnej za bieżącą dokumentację. Grzegorz zostaje przesunięty do zespołu terenowego. Wzrok wszystkich przeszedł po stole jak fala. On milczał, nie protestował. Nawet nie spojrzał w moją stronę. Wieczorem napisał mi wiadomość. Nie musiałaś mnie publicznie poniżać. Odpisałam tylko jedno. A czy wtedy, gdy śmiałeś się ze mnie przy stole z rodziną, czułeś się dżentelmenem? Nie odpisał. Projekt ruszył z kopyta. Media lokalne pisały o niespodziewanej liderce z przedmieścia. Jedna z gazet zatytułowała artykuł Gospodyni, która wybudowała zamek. Było o mnie głośno, ale nie dlatego, że miałam znajomości, tylko dlatego, że zrobiłam coś, co przekraczało oczekiwania, zwłaszcza tych, którzy mnie znali całe życie i nigdy nie widzieli we mnie niczego poza żoną Grzegorza. Największe zaskoczenie przyszło w dniu otwarcia. Park był gotowy. Plac zabaw, zrobiony z naturalnych materiałów, z częścią edukacyjną. Alejki z tablicami historycznymi, które przygotowałam we współpracy z lokalnymi seniorami. Ogród społeczny, w którym mieszkańcy mogli sadzić zioła i warzywa. Strefa ciszy z ławkami pod drzewami i tablica przy wejściu. Projekt i koncepcja Anna W. Współpraca, zespół rewitalizacji, wsparcie mieszkańców dzielnicy. Nigdzie nie było nazwiska Grzegorza. Przyszli wszyscy. Sąsiedzi, urzędnicy, media, dzieciaki z pobliskiej szkoły i moja była teściowa z Lizą. Stały pod drzewem, próbując wyglądać, jakby zawsze we mnie wierzyły. Ale ich wzrok zdradzał jedno. Były w szoku. Podszedł dziennikarz z mikrofonem. Pani Anno, jak to się zaczęło? Spojrzałam w kamerę.
Od jednego biletu do Nowego Jorku i jednego zdania, które ktoś powiedział w niewłaściwym momencie, ale dziś nie chodzi o tamte słowa. Dziś chodzi o to, że kobieta, której mówiono, że jest za stara, właśnie otworzyła nową przestrzeń dla dzieciaków. I zrobiła to nie dzięki nikomu, tylko mimo wszystkich. Po wszystkim wróciłam do domu, włączyłam komputer. W folderze następny projekt miałam już pomysły na rewitalizację małego skweru przy szkole muzycznej. Pomyślałam, czemu nie? Jeśli raz się udało, to czemu nie zbudować dalej? A potem, jakby dla kontrastu, Greg przysłał mi C V. Tak, C V, oficjalnie przez platformę rekrutacyjną. Szukał pracy, a ja szukałam kogoś do nowego projektu. Zamknęłam wiadomość i usunęłam. Nie ze złośliwości, z szacunku, do siebie. Bo kiedy ktoś raz powie ci, że jesteś za stara, a ty mu pokażesz, że nie tylko nie jesteś, ale jesteś za silna, by się zatrzymać, to już nie musisz się mścić. Wystarczy, że dalej budujesz. To koniec tej historii, ale nie koniec drogi. Jeśli coś z niej zapamiętasz, niech to będzie jedno. Nigdy nie jesteś za stara, żeby zbudować coś, co rozwali wszystkich na łopatki.